Cześć, ja jestem Szymon i witam Cię na kanale Szkoła Wygrywania. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak realizować cele. Jest to pierwszy film z pierwszą tego typu techniką, ale już wiem, że będę tutaj przedstawiać o wiele więcej technik, które pomagają realizować cele. Bo jak od dawna wiadomo, nie wszystko jest idealne dla każdego. Dzięki temu, że dostarczam Wam szereg technik, to każdy może wybrać coś dla siebie. Więc jeśli ta technika Ci nie odpowiada, to zapraszam do innych filmów z serii o realizacji celu. Wracając już do filmu, zapraszam do oglądania. Wszyscy, którzy interesują się rozwojem osobistym, jasno wiedzą o tym, że aby wspinać się w górę tej drabiny społecznej, to trzeba mieć wyznaczone cele. Cel jest trochę jak kierunek podróży. Jeżeli nie wiesz, w jakim kierunku jedziesz, to z dużym prawdopodobieństwem nie dojedziesz tam, gdzie chcesz dojechać, czyli nie osiągniesz celu. I nie będę tutaj mówił o wyznaczaniu celów, bo oczywiście na pytanie, jak wyznaczać sobie cele w skuteczny sposób, odpowiedziałem już w innym filmie. Zapraszam więc do oglądania. Link albo podrzucę w opisie, albo zrobię playlistę. Pewnie bardziej to drugie. Jednak e, samo wyznaczenie celu to nie wszystko. Tak jak trochę w biznesie, pomysły na biznes są nic nie warte, liczy się ich realizacja. Bo każdy człowiek chce mieć tyle pieniędzy, żeby nie mieć przymusu pracy i spokojnie sobie żyć. Taki cel ma każdy z nas, a nie każdy go realizuje. Więc kluczem jest realizacja. Więc jak ten cel dobrze zrealizować? No dzisiaj właśnie podrzucam jedną z technik, a tą techniką jest pięć razy why i pięć razy how. Autorem tej techniki jest założyciel Toyoty. Jest ona prosta, a wytłumaczyć ją jest najprościej na przykładzie, więc przejdźmy po prostu do przykładu. Cała ta metoda polega na zadawaniu pytań yy, dlaczego, aż dojdziemy do clue i podstawowego powodu danego zagadnienia. Potem, jak, potem zadajemy sobie pytanie jak, aż dojdziemy do prostej czynności zbliżającej nas do osiągnięcia celu. Przykładowo weźmy chęć chcę więcej kasy. Zadajemy pytanie, dlaczego chcesz więcej kasy? Odpowiedź jest, powiedzmy, bo chcę polecieć na Karaiby. A dlaczego chcesz polecieć na Karaiby? No bo potrzebuję odpocząć od pracy. A dlaczego potrzebujesz odpocząć od pracy? No bo wypaliłem się zawodowo. A dlaczego się wypaliłeś? No bo sąsiad poszedł na emeryturę i ja też już chcę odejść na emeryturę. A dlaczego chcesz odejść na emeryturę? Bo już nie chcę więcej pracować.
No i tym sposobem mamy clue problemu, trochę tak yy, prawą ręką przez lewe ramię, no bo wypalenie i nie chcę pracować yy, powinno trochę wcześniej nam to zaskoczyć, no ale dobra. Przejdźmy teraz przez jak. Jak zrobić, żeby nie musieć pracować? No, trzeba mieć stały dochód bez pracy. Jak zrobić stały dochód? Można wynająć dwa pokoje w mieszkaniu, w którym mieszkam, a które są puste. Jak wynająć dwa pokoje w mieszkaniu? Wystawić trzeba ogłoszenie, że mam dwa, mam dwa pokoje na wynajem. No jak wystawić ogłoszenie? No trzeba zrobić zdjęcia i założyć konto na jakimś serwisie do ogłoszeń mieszkaniowych. I takim sposobem mamy wyznaczone najbliższe działanie do zrobienia, które przybliży nas w kierunku celu. Czyli założyć konto i zrobić zdjęcia tych pokoi do wynajęcia. Jest to proste i skuteczne. I to było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Jeżeli film dał Ci trochę wartości, no to zostaw coś po sobie, daj lajka, komentarz, podziel się ze znajomymi i tak dalej, i tak dalej. Polecam też oczywiście swoją stronę szkoła wygrywania kropka p l, gdzie wrzucam filmy, filmy, wpisy w formie tekstowej oraz zapraszam na swojego Instagrama szkoła kropka wygrywania, gdzie codziennie wrzucam kolejną dawkę motywacji. Przeważnie jest to cytat, jakaś grafika motywująca, inspirująca do działania. Gorąco polecam. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!